W dniach 17-19 stycznia 2014 roku Ośrodek Przygotowań Olimpijskich w Spale gościł trenerów i instruktorów podnoszenia ciężarów na cyklicznej kursokonferencji PZPC. Zakończona w niedzielę kursokonferencja była pierwszym ważnym wydarzeniem w roku 2014. Ze Spały wyszedł czytelny sygnał, że należy działać od zaraz, by polska sztanga nie odstawała od najlepszych na świecie. Głównym tematem była sytuacja w polskich ciężarach. Prócz tego rozmawiano o polityce antydopingowej, schematach żywienia i doskonaleniu trenerów.
Kursokonferencje trenerskie są bezwzględnie potrzebne zawsze, ale one muszą być robione rzeczowo. Musi być merytoryczny program, który coś będzie wnosił. Nasza kursokonferencja poza tą częścią merytoryczną ma taki charakter dyskusyjny, w jakim kierunku edukacja trenerów, instruktorów w Polsce musi pójść. Tym bardziej, że niedawno mieliśmy deregulację zawodu trenerskiego i my jako związek musimy wypracować zasady weryfikacji instruktorów i stopniowania klas trenerskich. Przed nami jest duża, poważna praca, dlatego wiele godzin tej kursokonferencji było poświęcone na naprawdę luźną dyskusję.
Są bardzo ambitne plany co do analizowania obciążeń i monitorowania całego tego przebiegu zarówno kadry seniorek, jak i seniorów. Ja myślę, że wiele rzeczy już przepuściliśmy, zaniedbaliśmy, będą trudne do odtworzenia. Niemniej jednak taki zespół metodyczny musi powstać. Zespół metodyczno-analityczny, który by coś wnosił. No i ważne, żebyśmy to rzetelnie, czy to się uda, no będzie to zadanie trudne, jako że mówię, no musimy zacząć od wszystkich, czyli trenerzy klubowi muszą monitorować ten trening, szczególnie tych zawodniczek, które już są szkolone centralnie i są zawodniczkami poszczególnych kadr narodowych, od juniorek do seniorek, na seniorkach skończywszy. Mam nadzieję, że to się uda.